Zmartwychwstał Pan i żyje dziś, blaskiem jaśnieje noc. Nie umrę, nie, lecz będę żył, Bóg okazał swą moc. Krzyż to jest brama Pana, jeśli chcesz przez nią wejść, zbliżmy się do ołtarza, Bogu oddajmy cześć.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Łaska i pokój od tego, który jest, który był i który przychodzi, niech będą z wami wszystkimi. Tak jak kończył się ten piękny śpiew, chcemy oddać chwałę Panu Bogu, bo jest niedziela Zmartwychwstania. Chrystus przeszedł przez mękę, przez śmierć, przez grób i żyje. I żyje. I jest z nami po wszystkie dni, aż do skończenia świata. Mamy tutaj pięknie śpiewającą scholę, ale słyszymy też, jak orkiestra stworzonego świata, jak ptaki przygrywają nam, żeby nasza modlitwa była piękna.
Krzyż to jest brama Pana, jeśli chcesz przez nią wejść, zbliżmy się do ołtarza, Bogu oddajmy cześć. Dzięki składajmy Mu, bo wieczna jest Jego łaska. Z grobu powstał dziś Pan. Ta noc jest pełna.